piętnaście minut dziennie na formę życia. Szybkie i skuteczne treningi dla zapracowanych. Nie masz czasu na siłownię? Pokażemy Ci, jak osiągnąć świetną formę w kwadrans dziennie. Nie masz czasu? Wiem, kto go ma. Praca, zakupy, korki, Netflix i przewijanie TikToka. Życie pędzi jak szalone, a Ty zastanawiasz się, gdzie wcisnąć trening. No to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Dzisiaj pokażemy Ci dwa zestawy ćwiczeń, które możesz zrobić w piętnaście minut dziennie. Serio, to tyle, co scrollowanie Insta w poszukiwaniu memów. Ten film jest dla wszystkich zapracowanych ludzi, którzy chcą coś zrobić ze swoją formą, ale ciągle słyszą w głowie: nie mam czasu, nie mam siły, nie mam chęci. Spokojnie, pomożemy ogarnąć temat. Prosto, na luzie i bez wymówek, bo piętnaście minut znajdzie każdy. Lecimy z tematem.
Czego potrzebujesz? piętnastu minut, kawałka podłogi, gum Powerband dostosowanych do Twoich możliwości. Może się przyda również mata do ćwiczeń. Tyle, a w przerwie między treningami cały ten wielki sprzęt treningowy schowasz do szafy. Te ćwiczenia są spokojnie do wykonania dla osób początkujących, co nie znaczy, że będzie lekko.
Zestaw pierwszy. Ten zestaw kładzie nacisk na nogi i brzuch. Podzielimy ten trening na dwie części. Pierwsza praca w izometrii, czyli pod stałym napięciem mięśniowym. Mówiąc prościej, nie robisz nic, tylko utrzymujesz daną pozycję. Część druga, tutaj dodamy już ruch, tak żeby Twoje tętno troszkę podskoczyło. Część pierwsza. Zaczynamy od dwóch ćwiczeń wykonywanych naprzemiennie. Ćwiczenie pierwsze to split squat, ćwiczenie drugie to side plank, czyli boczny plank. Do wykonania split squata stań w pozycji wykrocznej. Stopy na szerokość bioder. Przednia stopa cała przyklejona do ziemi. Tylna na palcach, a pięta znajduje się wysoko. Teraz zejdź w dół do pozycji, kiedy kolano znajduje się kilka centymetrów nad ziemią i zatrzymaj się. Wytrzymaj trzydzieści sekund. Nie będzie łatwo. Teraz zrób to samo dla drugiej strony. Staraj się utrzymać ten sam rozstaw nóg. Po skończeniu serii na drugą nogę od razu przejdź do planka bocznego. Ustaw się w podporze bokiem. Ręka podporowa znajduje się pod barkiem na przedramieniu. Tą ręką mocno odpychaj się od ziemi, żeby nie wisieć na barku. Biodro i kolana wyprostowane. Masz być napięty jak struna. Stopa na stopie, palce podciągnięte na siebie. Utrzymujemy trzydzieści sekund. Od razu przejdź na drugą stronę. Odpocznij trzydzieści sekund i od razu zrób kolejną serię. W sumie masz zrobić trzy takie rundy. Połowa pracy za tobą. Przejdźmy dalej. Część druga. Tutaj zrobimy trzy ćwiczenia.
Wykonywane jedno po drugim, bez żadnej przerwy. Każde ćwiczenie wykonujesz po piętnaście do dwudziestu powtórzeń. Ćwiczenie pierwsze – przysiady. Ćwiczenie drugie – sit-upy, czyli popracuje brzuch. Ćwiczenie trzecie – glute bridge, czyli praca dla pośladków. Do przysiadów ustaw stopy troszeczkę szerzej niż szerokość bioder. Stopy lekko zrotowane do zewnątrz. Pilnuj, żeby w trakcie ruchu nie odrywać pięty od ziemi. Weź krótki wdech i napnij brzuch. Zejdź w dół do momentu, kiedy jesteś w stanie utrzymać proste plecy. Robiąc wydech, wyprostuj pozycję. Nie spiesz się, jakość przede wszystkim. Sit-up. Połóż się na macie. Złącz stopy i rozchyl kolana. Zaczynamy w pozycji leżącej. Ręce znajdują się za głową. Z wydechem robimy spięcie brzucha i sięgamy dłońmi do stóp. I tak piętnaście powtórzeń. Glute bridge. Dalej leżymy na macie, stopy ustawione na szerokość bioder. Napinasz brzuch, żeby ustabilizować kręgosłup. Z wydechem wypychamy biodra do góry, spinając mocno pośladki. I gotowe. Pierwsza seria z głowy. Teraz odpocznij trzydzieści sekund i wykonaj jeszcze cztery takie rundy. A my lecimy z drugim zestawem.
Zestaw drugi. Ten mini trening kładzie nacisk na górę ciała. I tak jak w poprzednim, dzielimy go na dwie części. Naszykuj gumę do ćwiczeń. Część pierwsza. Ćwiczenie jeden A będą to pompki w izometrii, ćwiczenie jeden B wiosłowanie z bandem. Pompki. Ustaw się w podporze przodem. Dłonie troszkę szerzej niż barki, palce skierowane w przód. Patrząc od boku, barki znajdują się nad dłońmi. Całe ciało jest wyprostowane i napięte. Zejdź w dół do pozycji, kiedy Twoje łokcie są zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Utrzymaj pozycję minimum przez trzydzieści sekund. Od razu przejdź do wiosłowania. Stopy na szerokość bioder. Stoisz na powerbandzie. Łapiemy końcówkę gumy. Pochylasz się, ale tak, żeby utrzymać proste plecy i wypiętą klatę. Przyciągasz gumy do siebie. Utrzymaj przez trzydzieści sekund. Wdychnij se chwilę i zrób w sumie całość cztery razy. A my pokazujemy Ci część drugą. Ćwiczenie jeden A, wyciskanie gumy nad głowę, ćwiczenie jeden B, rozciąganie powerbanda i ćwiczenie jeden C, Mountain Climbers. Wyciskanie. Stań na jednej części gumy. Drugi koniec gumy trzymaj w rękach na wysokości barków. Utrzymaj prostą pozycję ciała, nie odginaj się w plecach. Wyciśnij gumę nad głowę, powtórz piętnaście razy. Od razu robimy rozciąganie powerbanda. Złap gumę szerzej niż barki na wysokości wzroku. Rozciągnij gumę maksymalnie na bok. Zapracuj barkami, ale nie pomagaj sobie łokciami. Powtórz piętnaście razy. Mountain Climbers. To podniesie Twoje tętno. Ustaw podpór tak jak do pompki. Naprzemiennie przyciągaj raz jedną, raz drugą nogę do łokcia. Szybkie tempo i dawaj po piętnaście powtórzeń na nogę. Raz, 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 raz.
Odpocznij przez trzydzieści sekund i powtórz całość cztery razy. Zobacz, jakie to proste.
Taki trening nie zastąpi zaawansowanej osobie treningu na siłowni, ale osoba początkująca śmiało może go wykorzystać, żeby poprawiać swoją formę. Nie zbudujesz tym sylwetki wielkiej bestii, ale na pewno utrzymasz sprawność i swoje ciało w przyzwoitej formie. Powtarzaj taki trening w schemacie: dzień pierwszy trening A, dzień drugi trening B, dzień trzeci dłuższy spacer i powtarzaj to w kółko. Dodaj film do ulubionych, a przede wszystkim wykorzystaj te ćwiczenia. Trzymaj się i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale OstroVit Nutrition.